Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy gorący dzień. Chciałem zajrzeć do tej rodziny i pokazać. To jest rodzina, która była stworzona z czterech roi. Matka została zaizolowana na trzech ramkach. No i była przygotowana na lipę. Tak jak niektóre rodziny tutaj. Ale akurat zajrzymy do tamtej, było widać, ile jest pszczoły. A z lipą jest marnie. Ja tu zaglądałem do niektórych rodzinek, to jest tam góra, dwie ramki miodu lipowego. Przed lipą wyciągłem taki miód wielokwiatowy ze spadziem, ciemny miód, z domieszką spadzi. No i z tych pozostałych dwunastu rodzinek, które wywiozłem stąd, to samo praktycznie było, miód troszkę jaśniejszy, ale bardzo ciemny. Także w tym ulu dwadzieścia siedem to nie jest rozbieralny stary ul, więc będzie to troszkę skomplikowane, ale ja się już przyzwyczaiłem na tych ulach, także przygotuję, włączę pauzę i zobaczymy, czy tam coś przyniosły. No to zaczynamy. Te roje były osadzone na samej węzie. Pierwsza ramka pusta, jeszcze nie odbudowana. Z jednej strony wkładamy. Druga puściutka rameczka. I tutaj coś jest tego miodu. To będzie widać. Po tej stronie jest, nawet nie ma w ogóle, ale tu jest coś. Nie wiem, czy to będzie widać, ale chyba będzie. Przełożymy tu. Zobaczymy. Teraz tu jest matka w górnym korpusie zaizolowana. Matka jest w górnym korpusie na trzech ramkach. O, pięknie zaczerwione jest. Trzy rameczki. Widać.
To jest kompletnie zaczerwiona. Druga strona. Pewnie się pszczoła jedna wygryza. Oczywiście dzisiaj matka zostanie wypuszczona z tego izolatora, ale odkładamy go na razie na bok. Dobrze. I ostatnia tu ramka w tym górnym korpusie. Widzę, że jest coś tej lipy. Tu już sklepił. Tak ta rameczka wygląda. Oczywiście nie jest cała zalana, ale tu zaczęły sklepić po drobinie. Okej. Położymy tu. Teraz dolny korpus. Sobie tu można wyciągnąć. To jest tu takie proste w ulach. Puściutka ramka. Zero. Cyk. Następna rameczka. Już tej pszczoły nawet trochę ubyła. Budowana pusta. I następna. A tak odbudowana nie do końca. Następna. Pusta oczywiście. Też nie jest odbudowana do końca. Następna pusta. Pusta ramka.
Jeszcze jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze siedem ramek zostało. Siedem ramek. A tutaj praktycznie pusta. Taka odrobina. Odrobinka tylko jest. Tak. Wcześniej pokazywałem filmik, to lipa dosłownie leciała. Czy to za duża wilgoć, jakaś choroba grzybowa, czy nie wiadomo co. Dobra, bierzemy następną ramkę. Troszkę jest. Tylko w górnej części tego miodu. W górnej części. I następna. Tak samo niewiele. Tutaj troszkę z góry. A z drugiej strony odrobina. Trochę pierzgi, tyle. Nie ma nic. Pierzga sama. Tu jest sama pierzga, miodu zero. I raz kolejna ramka. Puściutka. Pusta. Zero. Jeszcze dwie rameczki zostały. Odrobinka. Odrobinka w górnej części. Także nic. I ostatnia rameczka.
Dobra. Nic tu nie widzę. No coś jest odrobinę, bo no pierzgi, oj, u góry odrobinka jest. Pierzgi sobie naniosły. Ja się. Dobra, ja włożę tę ramkę z powrotem. Tak. Dobra, jeszcze pokażę, jak ten ul może w środku wyglądał. Pierwsze ule, które robiłem już chyba z osiemnaście lat temu. Podpatrzyłem mu takiego pszczelarza starszego, starszego i, i dobrze mi w nich się chowa. Tak ten ul wygląda w środku. Jest jeden poziom, taki dodatkowy wylotek, drugi poziom. I tu wchodzi na jednym poziomie po dwanaście ram do góry. I nie jest to wygoda, bo to nie jest ściągany ten korpus, ale ja się przyzwyczaiłem, jakoś sobie radzę. Także tu mamy te ramki. Tu są całkowicie puste, a tamtego miodu niewiele jest. No i tam jest matka. Matka jest zaizolowana i zostanie dzisiaj wypuszczona. Myślałem nad tym, żeby te, z tych trzech ramek zrobić odkład z wszystkich rodzin, w ogóle wziąć ramki, w których były izolowane i te rodziny od razu podleczyć kwasem mrówkowym, czy, czy dzisiaj jest za gorąco trochę na ten kwas, bo nie ma czerwiu po prostu. Jakbym zabrał ten czerw, to... Ale jeszcze zobaczymy. Nie będzie pożytku, to reszta pszczół. O. Tu co są puste, to są wszystkie te wywiezione pszczoły. Pszczoły już zaczynają się lepić. Nie ma lotu. Słabiusieńki lot. Cokolwiek po wodę pewnie. Także tej lipy nie ma. Ryby się tylko w tym roku cieszą, bo mają dużo wody. Że nawłoć będzie.
Tak wygląda ten lot. Bardzo słabo. Bo jakiś tam pyłek noszą. Ale to jest ta marna lipa, co ją nagrywałem. Kwiaty leciały z niej. Rybki. Także to tyle. Nie będę rozbierał kolejnych uli, bo jest gorąco. Złożę sobie tamten na szybkiego i, i to tyle z tej lipy. Nie ma praktycznie nic. Będzie kilka słoików dla rodziny, chociaż dla znajomych. No co zrobić, taki rok. Ale są i pszczelarze, co w ogóle nie brały, nie brali te, tego roku miodu, także się i tak cieszę to, co wziąłem przed tą lipą. Bardzo piękny miód. Można powiedzieć, że to spać. Taki mieszany, bo akacji to też wiele nie naniosły. Lało wtedy, zgniła na drzewach. I facelia była też tu posiana. Przekwitła. Dobrze, pszczółki się niepokoją. Wypuszczę matkę. I tak jak mówię, jeżeli nie będzie teraz żadnego pożytku, to trzeba ich podkarmić, żeby matki czerwiły, żeby pszczoła nie głodowała. No i leczyć. Przygotować ich do nawłoci. Pasowałoby podleczyć te pszczoły. Koniecznie. No to wszystko. Pozdrawiam.